Siemanko, witajcie. Dzisiaj piękny dzień w końcu nam się zrobił. Dlatego robię zabieg w jęczmieniu ozimym odmiany Sandra. Zresztą innej odmiany u nas jak na razie nie ma i prawdopodobnie nie będzie. Jęczmień prezentuje się super. Są malutkie przebarwienia na liściach, końcówki liści. Nie wiem do końca, czym to jest spowodowane, czy dużą ilością odpad-, opadów, czy, yy, czy ogólnie wilgocią, czy, czy, czy po prostu trochę za mocnym ugniesieniem gleby. Bo co do braku wapna raczej nie, chociaż yy, przyjdą próby glebowe, to będę wiedział dokładnie. Yy, hardi. O, pod słońce. Hardi, yy, jak to hardi? Pryska. Bez problemu. Dzisiaj kilka tematów. Pierwszy temat. Jęczmień, może później wysiądę, to pokażę. Yy, także zostawmy na razie jęczmień. Temat, który mnie lekko zmartwił ostatnim, pod ostatnim filmem, mianowicie yy, chwilę po publikacji, nie pamiętam już w czasie ile to było, patrzę, yy, osiem ocen pozytywnych, cztery negatywne. No nie wiem, czy to spowodowane, może tym, że nagrywam telefonem i po prostu ręka mi lata i, i może to za efektownie nie wygląda, ale ja robię, yy, przede wszystkim nie robię produkcji filmowych, kuźwa, profesjonalnych. Po drugie, nagrywam telefonem, jak wiecie, kamera jest u naprawy cały czas w serwisie. Nie wiem, co oni tam z nią robią. Teraz tak, po trzecie, zauważyłem od pewnego czasu taką tendencję jakąś, nie tylko na moim kanale, ale no nie będę się za kogoś wypowiadał, tylko powiem co u mnie, że po prostu po, po publikacji filmów jest yy, osobnik, który zaraz daje łapę w dół. Nie to, żebym się jakoś mocno tym przejmował, bo ja już to poruszałem, że mnie to tam nie, nie za bardzo rusza ten temat, ale y, jakim trzeba być kuźwa dzwonem, żeby subskryb- subskrybować kanał tylko po to, żeby dać łapę w dół. No ej, powiedzcie, jakim trzeba być kurwa kretynem. No ale widzę, że i tacy są na tym świecie, no co zrobimy? Nic na to nie poradzimy. Powiem wam, że wiatr, wiatr się teraz ruszył. Yy, Nic na to nie poradzimy. Czyli jeżeli naprawdę nie podoba ci się to, co... O, widzę, że po prostu nieraz y, komuś się coś nie podoba, czy nie spodoba się co powiem, czy, czy, czy coś, no to napiszę komentarz, czy jak, nie? To tak, to tak, kolego, nie? A widzę, że, że po prostu jak komuś odwagi brakuje, no to po, po prostu daję tylko ocenę, nie uzasadniając jej, bez argumentu i tylko po to, że nie wiem, żeby, nie wiem, mnie zniechęcić, czy, czy zrobić jakieś tam, nie wiem, na złość mi, czy co? Nie, nie robisz mi na złość. Wal sobie nawet całą rodziną tę łapę w dół, yy, że tak powiem, mam na to wyczaskane, tylko jak mi trzeba być dzbanem, żeby takie coś robić. Mniejsza z tym, dobra, koniec tematu. Moje zdanie na ten temat. No, jak wiemy, listopad, czyli raczej kończymy pracę w polu, chociaż mi zostało jeszcze do zaorania trochę, siedem hektarów. Yy, sorry, osiem, prawie dziewięć. No ale to tam coś może wrzucę też z tego. No teraz pełen sezon hardi przeszedł yy, u nas, pryskając łącznie, wczoraj sprawdzałem, w tym sezonie od wiosny teraz opryskał dwieście trzydzieści trzy hektary. Tak, dokładnie, chyba tak. No i teraz jeszcze robię prawie dziesięć, no to dwieście czterdzieści hektarów. Co mogę powiedzieć? No w końcu jestem zadowolony z opryskiwacza. Znaczy w końcu. Yy, do, dopracowałem wszystko, co trzeba dopracować. Zostało mi jedynie pomalować tą część belki od połowy w tamtą stronę, ponieważ no nie miałem czasu. Mówię, zrobię to latem. Latem tego nie zrobiłem, bo jak zwykle były inne jakieś tematy do zrobienia. Zresztą tak jest zawsze. No i po prostu to zostało mi na teraz. Ale teraz też tego nie zrobię, ponieważ robimy coś innego tam, ale to pokażę po prostu w którymś tam materiale, nie chcę zdradzać tajemnicy. Robię coś, robimy coś innego. Yy, także też musi być zrobione koniecznie. Także to będzie pewnie za miesiąc gdzieś dopiero robione, ale chcę to zrobić w pierwszej kolejności, żeby mieć gotowy opryskiwacz yy, zaraz z wiosny, żeby nie było tej sytuacji, że trzeba pryskać, a ja będę opryskiwacz składał. No chociaż nieraz tak bywa. Co do komputera, to naprawdę jest baja. Ogarnąłem wszystkie funkcje, wszystkie yy, ten no w sumie nie ma menu polskiego, no ale jakoś w końcu yy, trzeba się dokształcić trochę w tym angielskim i mam angielskie menu i powiem wam, że daję radę. Także wystarczy mi angielskie. Jakoś tam ogarniam temat.
Co jeszcze chciałem powiedzieć, bo miałem ułożone w głowie i już zapomniałem. Zastanawiam się bardzo mocno nad wyborem odmiany kukurydzy, bo podobno to już trzeba wybrać. I sam nie wiem, oczywiście. Na pewno ta odmiana, która była w tym roku zasiana, nie będzie już siana. Nie, nie, nie. Wolę nie. Co do stanu ozimin, nie ma tu jakiegoś, yy, że tak powiem, yy, płaczu. Naprawdę oziminy wyglądają fajnie. Rzepak trochę zżarty przez śmietkę, ale myślę, że przeżyje jakoś tam do, do wiosny. W ubiegłym roku też były uszkodzenia i też jakoś, jakoś, jakoś przeżył. Co mam w opryskiwaczu dzisiaj? No, w opryskiwaczu mam e, tak, siarczan magnezu w małej ilości, bo mi się skończył. Siarczan magnezu już mówiłem. Yy, siarczan magnezu to już mówiłem, dobra, siarczan magnezu i ten, no. Kurde, bo mi wyleciało i teraz trzy razy powiedziałem siarczan magnezu. Yy, nawóz mikroelementowy z doktora Greena, Green zboża, czy jakoś tak. W ilości yy, na dziewięć hektarów dałem dwanaście kilogramów. Yy, trochę tam niby producent zaleca od... Chwila, chwila. Ale zaczęło wiać. Niby producent zaleca od y, kilograma do dwóch, no to tak akurat na paczki pasowało, bo są po cztery kilogramy. No i, i tak jedziemy. Yy, co dalej? Yy, aha, doktora Greena już mówiłem i jeszcze dałem y, morfolinę. Nie pamiętam tej nazwy, oczywiście. Yy, środek grzybobójczy w, yy, w formie yy, tego, no, nie w formie, tylko substancja z grupy morfolin. Na F jakoś tam, feno, to co w korbelu, o chyba. Bo jednak warto, moim zdaniem warto trochę ten jęczmień zadbać. Tym bardziej, że o, tutaj mamy takie, no nie, nie widać tego na, na ekranie, ale o, może tu będzie widać? Też nie widać. A zaraz wysiądę, to może w tym miejscu akurat jest taki ten jęczmień gorszy. No tu jest lekko słabsza ziemia, wiadomo, mozaika jak u nas wszędzie.
Ale i ten jęczmień już wygląda lepiej, bo miałem troszeczkę tego wapna granulowanego i gwizdłem tutaj pogłównie i chyba się wziął, ale nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie, bo powiem wam szczerze, że ogólnie dzisiaj jak słońce wyszło, to yy, te zboże się nagle zrobiło ładne, zielone. Może po prostu one czeka na czeka, czy, czy po prostu tak ma, że yy, chce po prostu światła. No wiadomo, jęczmień, jęczmień nie lubi nie lubi zgnilizny, nie? Że tak powiem, zgniłej pogody. Teraz yy, plany na zimę. Co do opryskiwacza, to już wiecie, na pewno jakaś krótka relacja będzie. Co dalej? Oczywiście będzie warsztat i będą świnki. To będzie na kanale przez y, praktycznie cały sezon zimowy. W warsztacie jest parę rzeczy do zrobienia. Będzie tego więcej jak w ubiegłym roku. Ponieważ w ubiegłym roku jeszcze coś innego robiłem, ale to już też nie chcę mówić, yy, co robiłem, co było, to było. A w tym roku muszę przejrzeć swoje maszyny. Czy tam swoje, może źle mówię, nasze, bo wiadomo, nie wszystko jest moje. Gospodaruję z, z rodzicami, także wiadomo, że to nie jest tak, że to jest... No nie ma tak u nas, że to moje, to twoje, jest wszystko w sumie razem i, i tak jakoś działamy i jakoś to wychodzi. No i w tych maszynach właśnie muszę trochę pogrzebać w tym sezonie. Kilka rzeczy zrobić. Na pewno ładowarka Manitou będzie rozebrana dosyć konkretnie, bo ona już chodzi u nas i chodzi, a tak konkretnie jeszcze nic nie było przy niej zrobione. Poza tam paroma stwarzniami i paroma tulejami, a jest, ma naprawdę już dużo wycieków z siłowników i takich różnych rzeczy, także trochę będziemy w niej dłubać. I już mamy osiem hektarków opryskane. A dawka cieczy dziewięćset, dwieście dziesięć, dwieście dziesięć litrów na hektar, bo mi się trochę za dużo nalało. Yy, także coś tam się będzie działo, wiadomo. Ja robię i pokazuję swoją pracę, żeby było jasne. Nie robię dla jakiegoś tam fejmu i nie wiadomo czego. I nie robię też jakichś tam pseudoremontów yy, udawanych. Robię yy, to, co muszę zrobić i, i myślę, że tak już zostanie. Dobra, może stanę i obejrzymy ten jęczmień z bliska.
O, tutaj też fajne miejsce. Yy, o, właśnie, takie coś się robi. Ale to dolne liście. Tu, tu palu. Dolne liście, a górne ten już jest też, a ten następny już jest super. A ten już jest całkiem zdrowy. Urwiemy taką roślinę. Chyba trochę za mokre dla jęczmienia. Ale już mamy co? Mamy trzy, trzy odgałęzienia. Korzeń długi, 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 oczywiście urwany. O. I tak to jest. Co do Sandry, zasadzimy. Urośnie. Co do Sandry, to jestem przekonany, że nawet te, te żółte liście to jest pikuś, ona sobie tam poradzi bez problemu, zresztą jak co roku. Bardzo wdzięczna roślina, naprawdę. Także co do plonów, to jeszcze długa droga, także jak to się, jak to się bada, te P H? Tak się bada? Aha, i trzeba polizać. Aha, dobra, dobra. No, P H dobre. <laughs> Dobra, wiecie co? Byłoby na tyle. Na razie. Odez- na pewno będzie w przyszłym tygodniu jakiś film, także czekajcie. A tu jeszcze rzut na mojego brudne, na naszego brudnego komandera. Ponieważ się nie umył. Ponieważ jest mokro. Miejscami. O, a traktor jaki fajny, zobaczcie. Uwalony błotem. Yy, przygotowania do, yy, że tak powiem, zimowania już chcę zacząć dzisiaj, po prostu yy, czystą wodą go przepłukać, yy, poodkręcać węże na pompie, wy, wy, wypuścić wszystko, także żeby to ten, żeby już yy, nie wracać do tematu. Nie wiem, czy będzie widać, tutaj założyłem takie te halogeny. O, yy, groszowe sprawy, a fajnie świecą. Dobra, kończymy w takim razie. Na razie, do następnego razu, cześć, trzymajcie się.